Co jest? Czyli dobrze myślałem. Nie. Co on z nimi zrobił? Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. Dzisiaj mamy moda do ogrania versus Flaky, czyli ten jeżyk z, z Happy Tree Friends. Tylko zastanawiam się, dlaczego tutaj Flippy spogląda zza głośnika. Mnie to trochę martwi. O, tu jest właśnie ten Flaky, <laughs> ten jeżyk taki zawsze gubił, zawsze miał łupież i gubił te wszystkie, no całą skórę swoją. O kurde, cztery piosenki. No dobra, mamy Spikes, Agony, Whammy i P T S D. Let's go! Czemu ona się tak uś... Czemu ona się tak w ogóle uśmiecha? Tak dziwnie jakoś. To nie jest u... To się. Taka momentalna ścinka była. A, czyli po prostu kolejna piosenka. Już myślałem, że się coś stało. Nie wiem, zawsze było mi szkoda tej flaki. Naprawdę, to... Była zawsze jedna postać, która nigdy nie zasługiwała na to, co ją spotykało, spotykało w tej bajce. <laughs> Masakra to była zawsze. To była chyba, chyba najbardziej niewinna postać to była. Z tego co pamiętam. Jest, umiem schodki robić. Nauczyłem się. <laughs> Po tylu odcinkach nauczyłem się. Kurde, w drugą stronę już ciężej. A, nieźle, nieźle.
Dobra, dobra, jest git, jest git. Ale szczerze myślałem, że będzie jakaś historia tutaj. O, dobra. Jezu, i płacze ta Flippy na tej ikonce. O! Okej. Śpiewają chyba Happy Tree Friends. Tak, to jest chyba piosenka z Happy Tree Friends. Jezu, jak one miały. No i ten Flippy. Czemu mam złe przeczucia? Kurde, zapomniałem, jak oni się nazwali. Możecie mi napisać w komentarzach. Jak się ta różowa i niebieska wiewiórka nazywała? Tak dawno nie, nie oglądałem tej bajki. Jezu, ale głos dziwny. Biedna Flaki. Zabrali jej mikrofon. O nie, ona cały czas trzyma. <laughs> To czemu nie śpiewasz, Flaki? To smutna siedzi. O! Halo? Zacięło mi grę? Nie. Akurat kiedy zaczynałem. Co jest? Czyli dobrze myślałem. Nie. Co on z nimi zrobił? Ja pierniczę. Nie. Ale ta girlfriend lata na tym. Ja pierniczę. Pourywał im głowy. Dobra. Trzeba go pokonać. W zemście. Co mu się stało z ręką? On ma złamaną tą rękę. A nie! On trzyma rękę wyrwaną, która trzyma mikrofon. Czyli wyrwał rękę Flaki. Jezus Maria. Biedna. Ale fajny głos ma, naprawdę. Taki pełen agresji. Tu się trzeba skupić trochę. Dobra. Dało się. A, i czy to był koniec? Kurde, porozwalał wszystkich jak zwykle i się skończyło, skończył mod. <laughs> No nic, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!